Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnym filmie, tym razem Puchar Sanu. I ten film jest filmem najbardziej poszarpanym i niespójnym ze wszystkimi, jakie są na tym kanale, więc nagrywam kolejny wstęp jeszcze raz z samochodu, pomimo że ten właściwy też zobaczycie, ale już mówię dlaczego. Zawody w pierwszym terminie się nie odbyły, odbyły się w drugim terminie, więc tak naprawdę były dwa wyjazdy nad tą wodę. Pierwszym razem dość sporo gdzieś tam ponagrywałem przed zawodami, jeszcze zanim one się rozpoczęły, zarówno pogadanka z samochodu, jakie jest tam moje nastawienie i tak dalej, więc to zaraz zobaczycie. Następnie też jeszcze przyszły do mnie nowe buty do brodzenia na filcu, więc też tam będą dwie pary butów, więc jakieś pierwsze swoje odczucia i wrażenia odnośnie tych butów Wam przedstawię. Później było wkręcanie wkrętów, jeszcze jakieś tam wiązanie much, więc to pewnie zobaczycie na timelapsie, żeby też jeszcze bardziej tego filmu nie rozwlekać. No i później pojechaliśmy akurat z Błażejem Środą do hotelu, w którym chłopaki spali. Zostawiłem swoje auto, chłopaki się rozpakowali, wsiedliśmy do jednego i pojechaliśmy na odprawę. Tu na odprawie było wylosowane tylko i wyłącznie sektory. Stanowiska miały być losowane rano, plus dodatkowo do tego wiedzieliśmy, że prognozy pogody nie są zbyt optymistyczne, więc w razie jakichś tam nieplanowanych sytuacji rano miało się wszystko rozwiązać. No i później właśnie jest jakaś tam krótka moja pogadanka między pierwszą odprawą a drugą odprawą, następnie jest druga odprawa, na której jest przerwanie zawodów, no ale to już też więcej zobaczycie w dalszej części filmu. I później jest już mój wyjazd na te właściwe zawody do Dynowa, więc tam możecie sobie zobaczyć tak naprawdę w tym momencie tylko i wyłącznie moje łowienie plus zakończenie. Tak naprawdę między turami byłem tak wypompowany, że nic nie nagrywałem. Przechodząc do właściwych zawodów, czyli tego drugiego podejścia, tam miałem nagrane rozpoczęcie częściowo, ale gdzieś mi ten plik zginął, więc jego tutaj nie zobaczycie. I będą następnie trzy tury łowienia. Odnośnie tych tur to już tam coś dogram jeszcze w trakcie montażu już finalnego klipu całościowo, jakieś tam swoje odczucia na ten temat. I następnie będzie zakończenie z zawodów. No i właściwie to tyle. Aha, jeszcze w tym miejscu pragnę poinformować, że założyłem Patronite'a za namową kilku znajomych i z Patronite'a pieniądze będą szły głównie na sprzęt, ponieważ też teraz szykuje mi się zakup nowej kamery sportowej, ponieważ te moje coś zaczynają szwankować, plus jakieś karty pamięci i tak dalej ewentualnie. Na dole na timeline będziecie mieć całą podział po prostu na rozdziały, tak żeby ewentualnie można było przeskoczyć, jakby coś zbyt mocno Was znudziło. To miłego oglądania i miłego oglądania.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym filmie, tym razem San w Dynowie. I stwierdziłem, że zaczynamy od samochodu, tak żeby trochę pogadać do tej kamery mimo wszystko. Przede mną sporo drogi do przejechania, więc mamy czas na pogawędki. Tak jak mówiłem w filmie z treningu, warunki oczywiście na zawodach będą inne niż były na treningu ze względu na to, że e, cały czas teraz pada. I woda jest bardzo, ale to bardzo brudna i podniesiona względem tego, co było łowione e, wtedy. Zobaczymy, jak polosuję, ponieważ jak polosuję dobrze, e, albo może nie tyle dobrze, tylko w tych miejscach, w których łowiłem, to mniej więcej będę wiedział, którędy chodzić i jak chodzić, żeby niepotrzebnie nie popłynąć i się nie pomoczyć. Więc zobaczymy. Wszystko tak naprawdę w losowaniu. Byłbym bardzo szczęśliwy, jakbym polosował na początku sektor A i B pierwszego dnia, a drugiego dnia C, ponieważ jak woda zacznie się czyścić, ja mam nadzieję, że będzie się w międzyczasie czyścić i spadać w dół, to na C na pewno im później będziemy łowić, tym będą lepsze warunki. Dwa lata temu mieliśmy też Yangtze. Wyglądało to w ten sposób, że na, w sobotę na sektorze C były bardzo słabe wyniki, a w niedzielę jak ta woda się oczyściła i spadła, to wyniki były zdecydowanie lepsze. Odnośnie łowienia, nastawiam się w tym momencie tylko i wyłącznie na streamera i nimfy. Oczywiście wiadomo, jak gdzieś tam ryby będą wychodzić i zbierać, będzie trzeba może kombinować i coś zmieniać, ale tak jak mówię, nie zakładam ogólnie brać ze sobą innych wędek. Jedyne co, to jeszcze będę musiał pomyśleć odnośnie linek, ponieważ nie wiem, czy zostanę na lince pływającej, tak jak pierwotnie miałem to w założeniu, czy będę zakładać linki e, tonące w trzeciej klasie. No, to tutaj mamy wstępik zrobiony. E, trzymajcie kciuki, bo e, nie ukrywam, że e, brakowało mi trochę e, tej lekkiej, w cudzysłowie, tremy przed, przed wejściem do wody i na samą myśl o wchodzeniu do wody. No jutro pierwsze zawody poważne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. A właśnie, no i jeszcze też y, jadę szybciej ze względu na to, że chłopaki z Caddisa mi wysłali nowe buty. Wiem, że nie powinno się tak robić, bo kilka razy tak robiłem i dobrze na tym nie wyszedłem. Będę korzystać na tych zawodach z nowego sprzętu, czyli butów. Zamówiłem u chłopaków w Caddisie nowe buty z filcem. Darek mi wysłał dwa modele, jeden w rozmiarze dziesięć, drugi w rozmiarze jedenaście, ponieważ Nie pamiętam, jakie buty, w jakim rozmiarze były moje obecne buty. No a wszystkie metki się pościerały, więc dwie pary, jedne G trójki i drugie chyba Freestone, z tego co kojarzę Simmsy. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani jakimś sprzętem, od żyłek po wędki, odzież i tak dalej, to oczywiście odsyłam do chłopaków, jeżeli będziecie mieć jakieś pytania albo nie będziecie wiedzieć, czego konkretnie potrzebujecie. Na pewno jak zadzwonicie, to Darek albo Adaś Wam pomogą i profesjonalnie doradzą. Godzina dwudziesta, dojechałem na miejsce, jestem nad rzeką. Woda nie wygląda super zachęcająco, ale też nie ma tragedii. Najgorsze jest to, że po drodze w wielu miejscach dość mocno padało, więc jest możliwość, że te chmury tutaj dojdą i zawisną gdzieś nad Bieszczadami. I jak dopływy zaczną do tego dopływać i zaczną gangesić, to będzie problem. No ale zobaczymy. Zaraz jadę na jakieś szybkie zakupy i będziemy jeszcze rozpakowywać paczkę z Caddisa z butami. Jedenastki. Czyli jedenastki będą Freestone.
Pokaż jednego.
Ale kurde, ładnie wyglądają, ci powiem.
A to to jest ten nowy Freestone.
Tak, nowy, nowy, no. I dziesiątki G trójki. No i od razu jeszcze...
A pod, podkuwać od razu?
Tak, będę je podkuwać. No tylko nie wiem, które. Nie no, te mi się, te mi się bardziej podobają.
Mhm, no tak, no, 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 no. Pokaż. Nie no, to są...
G trójki.
G trójki ogólnie są masywniejsze bardziej, nie? Yy, masywniejsze są przy, przy podeszwie, ale są, zauważ, że są dużo lżejsze.
Tak. No. No.
Fajne, te G trójki są fajne, ale w nich śmiga też.
Tak.
W G trójkach, no.
Nie wiem, zaraz zobaczymy rozmiarowo, jak to będzie leżeć.
No, ale G, ja sam myślę nad tymi G trójkami.
No i przyszy, po, po, podszyty filc jest, to jest najważniejsze.
Tak, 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 no on w obydwu masz podszyty.
No.
Ciekawe. No tylko jak zwykle Simms trochę zażygany klejem, nie? Ale ogólnie to ważne, żeby się ten klej trzymał, bardziej o to chodzi.
No, a to pierdoły. No. No w porównaniu, no te, te G trójki ogólnie lepiej wyglądają zdecydowanie.
No, są na pewno lżejsze, to jest chyba największy ich taka, taki aspekt.
No. Tylko no to one są też mniejsze, nie?
No, no ale wiesz, gabarytowo masz praktycznie ten sam but, nie?
No. No dobra, zaraz sobie...
No tylko, że...
Buty już są wybrane, jednak dziesiątki zdadzą się zdecydowanie lepiej, ponieważ jak założyłem skarpety Merino do tego i wodery, to jest akurat z ledwo, ledwo luzem, więc stopa nie będzie się przesuwać w środku. Na pewno też będzie to lepsze dla woderów i skarpet neoprenowych w woderach. Teraz jedynie pozostaje nam przykręcić wkręty. Tutaj też fajnie w ogóle na tych butach mamy wyznaczone miejsca, w które najlepiej teoretycznie te wkręty przykręcać, więc skrzynka z narzędziami idzie w ruch.
I będziemy zaraz kręcić. E, odnośnie wkrętów e, stosuję coś takiego. To są wkręty do e, chyba kół do kładów, z tego co kojarzę. I fajnie one zdają egzamin i ten wolfram też się tutaj nie wyciera i nie wypada z tych spiechów, ponieważ jak miałem jakieś tam inne wkręty, to często było tak, że niestety, ale e, wypadało. E, to albo po prostu się tępiło szybko. E, na razie nie będę tutaj tego wklejać. E, zobaczymy, e, jak się to będzie trzymać i myślę, że zda to egzamin. A jak nie, to najwyżej po prostu za jakiś czas wymienimy na inne. No i też pierwsze buty na filcu, więc na pewno dam Wam znać, jak pierwsze wrażenia, ponieważ na filcu jeszcze nigdy nie chodziłem, zawsze miałem buty na gumie. No a tutaj komfort jest, z tego co słyszałem, zdecydowanie lepszy. Jedziemy właśnie na odprawę. Ekipa Wałbrzych dwa i ja z jedynki. Zobaczymy, co polosujemy, warunki jako takie. Maciuś mi połamał wędkę przed chwilą, więc mój plan niestety uległ dość sporej zmianie. Nie będzie...
Szybko.
Szybko, tak, szybko i skutecznie.
Trzeba rzeźbić, jak to mówią.
Tak, więc będzie rzeźbione.
Będzie na drucie.
Z czwartej klasy na pewno u mnie szósta wskoczy. W jaki plan mniej więcej macie?
Szósta klasa do sznura i y, trzy, trzecia do nimfy.
Szósta klasa sznur i nimfa. Ewentualnie jak będzie dobry warunek, to czwarta klasa sznur i nimfa.
Okej. Krzysiu?
U mnie piąteczka, piąteczka yy, na streamerka. No i co? I, i, i pływająca na nimfę.
Okej. Pływająca na nimfę?
Tak.
Ale to, to ty z, z nimfy na daleko w sensie chcesz łowić?
Tak, tak.
Okej. No spoko, no ja ogólnie biorę dwie wędki, do żyły i do streamera <laughs> w tym momencie.
Ja, to tak jak ja jeszcze w tych samych klasach.
Tak, i szóstej, bo ja miałem ogólnie iść z wędką w czwartej klasie. Dobra, no to tyle, widzimy się na odprawie i pewnie jutro nad wodą.
Zapomniałem się przedstawić, nazywam się Tadeusz Stadnik, jestem wiceprezesem do spraw sportu w Okręgu Przemyskim. A tutaj... A na tych zawodach będę pełnił funkcję sędziego głównego. Patronat nad naszymi zawodami przejął burmistrz miasta Dynowa. Czy pogoda pozwoli nam rozegrać te zawody na, na, na Sanie i na tych sektorach? No czas pokaże jutro, bo na ten moment nie jesteśmy w stanie niczego więcej y, ustalić.
Jesteśmy chwilę przed odprawą, pierwsza tura została odwołana.
E, mieliśmy mieć zbiórkę teoretycznie na godzinę siódmą. Zbiórka została przełożona na godzinę e, dziesiątą. No i zobaczymy, co tam organizatorzy dokładnie powiedzą. Stan wody podniósł się bardzo znacznie. E, w tym momencie jest coś w okolicach chyba stu osiemdziesięciu metrów, ma dobić nawet do dwustu, e, więc rzeka jest w ogóle niezdatna jakkolwiek do łowienia. Teoretycznie jest jakiś plan na jezioro, tylko problem jest taki, że w komunikacie nie było żadnej informacji o jeziorze. I ja też na przykład nie mam sprzętu na jezioro ze sobą, więc nie wiem, zobaczymy, co będzie na odprawie i jak to będzie wyglądać, ale jest dużo osób bardzo negatywnie nastawionych na jezioro ze względu na to, że nie było o tym mowy w komunikacie. E, Dobra, zaraz się widzimy na odprawie.
Sytuacja na Sanie jest niedopuszczalna, żeby wpuścić ludzi. Nie ma możliwości rozegrania zawodów na Sanie. Ani dzisiaj, ani jutro, chociaż jutro to i tak to nic nie zmienia, bo to jest tylko jedna tura, ale woda jest w tendencji wzrostowej. Płynie kawa, płyną gałęzie, woda idzie do góry. Nie ma takiej możliwości. Po konsultacji z przewodniczącym G K S u jest zielone światło na dwie, dwa rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie, najprostsze dla nas, czyli po prostu odwołać zawody. Drugie rozwiązanie i od, od, zorganizowanie dwóch tur na wodzie stojącej. Byłyby to trzy zbiorniki, każdy zbiornik inny sektor. Woda stojąca, ryb, ryba, ryba biała, dojazd oczywiście na te dwa zbiorniki odległe jest, zapewniamy my, autobusy są zarezerwowane, dlatego zależy mi teraz na czasie, żeby podjąć decyzję teraz, bo, bo mam do piętnastu minut dać, oddać decyzję, czy pod-, podstawiać autobusy, czy nie. Dlatego tutaj musi być teraz decyzja jednogłośna. Albo tak, jeżeli są głosy na nie, w tym momencie kończymy zawody.
Koledzy, chcieliśmy, żebyśmy się zastanowili, jeśli chcecie głosować w tej chwili, jeśli będzie jeden protest, organizator nie ma prawa dopuścić do zawodów.
Kto jest na, za odwołaniem zawodów? Temat jest jasny, zawody zostają w tym momencie odwołane.
No, yy, więc w tym filmie z eliminacji z Dynowa na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia nad wodą. No i teraz możemy zacząć e, już tą część właściwą, czyli drugi wyjazd nad San i od razu łowienie. Zacząłem od sektora A.
Kolejny krótki. Nie ma opcji, żeby tędy przejść. Jest ryba w końcu jakaś sensowna. Mam przynajmniej taką nadzieję. osiem i dwadzieścia sześć dziewięć. W sektorze A złowiłem dwie ryby, które myślałem, że są klasyfikowane. W opinii sędziów nie była jelcem, tylko ukleją, więc nie została ona zaliczona. I skończyłem z jedną rybą. Ta jedna ryba dała mi w sektorze jedenaste miejsce. I w tym sektorze na osiemnaście osób sześć było nieklasyfikowanych bez ryby. Druga tura, w moim przypadku sektor B. Dobra, zaczynamy drugą turę łowienia.
Druga tura w moim przypadku sektor B. Łowiłem w tym samym miejscu, w którym łowiłem dwa lata temu na eliminacjach. Teoretycznie mniej więcej ten, to stanowisko znałem. Przeszedłem całe stanowisko od góry do dołu i miałem tylko i wyłącznie jedno podejrzenie ryby miarowej i skończyłem z zerem. I w tym przypadku akurat osiem osób również w tym sektorze wyzerowało. Trzecia tura, sektor C. Zaliczone.
Tutaj złowiłem dwie ryby i te dwie ryby dały mi piąte miejsce w sektorze. I tak podsumowując całe eliminacje, skończyliśmy na szóstym miejscu drużynowo. Pięć drużyn wchodzi, więc niestety nie załapaliśmy się. Zobaczymy, może w przyszłym roku również będę startować, ale to czas jeszcze pokaże. Z naszej drużyny indywidualnie wszedł Kacper Moryl, wygrywając indywidualnie całe eliminację, więc tutaj serdeczne gratulacje i powodzenia w kolejnym sezonie. Dobra, z mojej strony na dzisiaj tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia nad wodą. Cześć!